Witam serdecznie. Ja jestem Michał Jóźwiak, a moim gościem jest dzisiaj ojciec Wojciech Kluj, misjonarz oblat, misjolog, profesor UKSW. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ojcze, dlaczego ta pielgrzymka była do Kazachstanu tak ważna i co można już teraz o niej powiedzieć? Jakby ojciec krótko skomentował jej przesłanie i jej najważniejsze takie punkty.
Myślę, że tą pielgrzymkę można podzielić na takie dwie części. Jedna związana z tym kongresem liderów religijnych, a druga związana bezpośrednio z umacnianiem w wierze tej wspólnoty, która może nie jest za duża, wspólnoty katolickiej w całej Azji Centralnej, nie tylko w samym Kazachstanie. Jeśli chodzi o tą część pierwszą, czyli tą związaną z kongresem, najpierw warto sobie uświadomić, że to jest w pewnym sensie inicjatywa, która powstała z myśli czy z inspiracji Jana Pawła II. To było po tych słynnych, no może mniej słynnych, znaczy w złym znaczeniu, zamachach w Stanach we wrześniu 2001 roku na World Trade Center. 11 dni później była planowana pielgrzymka papieża Jana Pawła II do Kazachstanu i ona doszła do skutku rzeczywiście, mimo że wtedy ludzie się bali, że radykalizm religijny może spowodować coś złego i tak dalej. Papież jednak nie odwołał tej pielgrzymki. To był taki pierwszy kontakt z Kazachstanem. Też była bardzo dobrze przyjęta. To był taki trochę oddech spokoju w kraju muzułmańskim. W końcu to około 70% to są muzułmanie. Ta pozostała część to jest sporo chrześcijan, ale to są przeważnie prawosławni, nie katolicy. Katolików jest bardzo mało. W każdym razie po tym wydarzeniu w styczniu 2002 roku było to słynne drugie spotkanie asyskie, modlitwa o pokój międzyreligijnej. I na końcu tego spotkania papież Jan Paweł II rzucił taką myśl, takie hasło, żeby też liderzy świeccy zaangażowali się w promowanie zaangażowania religijnych przywódców na rzecz pokoju, bo religie niosą sobie wielki potencjał pokoju. I właśnie tą myśl wyrażoną w styczniu 2002 roku przez Jana Pawła II podjął prezydent Kazachstanu w 2003 roku. I co 3 lata zaczął organizować te kongresy. One się rozwijają już, już po raz kolejne.
Kiedyś dla nas to było coś zaskakującego. Dzisiaj to już jest prawie że standard, że papież się spotyka z przywódcami religijnymi, czy muzułmańskimi, czy tutaj żydowskimi, czy buddyjskimi, czy innymi. To już jest pewien taki etap z inicjatywy papieża, czy w ogóle Kościoła, coś, co stało się już normalnym. Że takie spotkania mają miejsce regularnie. Te kongresy akurat co 3 lata, ale to innego rodzaju spotkania są czymś normalnym przywódców religijnych, różnych religii. No głównie na rzecz pokoju, ale nie tylko współpracy w różnych dziedzinach. I także ta pielgrzymka papieża zaczęła się od tego kongresu i skończyła się tą deklaracją na zakończenie kongresu, w której też papież uczestniczył. I to jest jakby taki kolejny krok. Oczywiście tutaj można też ten wątek rosyjski rozwijać, dlaczego nie było patriarchy Cyryla, który pierwotnie miał być, był tylko jego przedstawiciel. To, że no, oczywiście w Kazachstanie językiem pierwszym jest kazachski, ale drugim komunikacyjnym jest rosyjski. Tutaj on nabierał szczególnego znaczenia w tym czasie teraz. Ponadto no, od kilku dni też mamy tutaj konflikt armeńsko-azerbejdżański, a ta pielgrzymka poprzednia papieża Jana Pawła II to był Kazachstan i Armenia. Więc to też wciąż, to nie jest tylko ten przykład Ukrainy, ale też no, szerzej kwestie pokoju. Zresztą jeśli chodzi o Ukrainę, to dzisiaj też w czasie tego spotkania porannego, to przechodzę do drugiego punktu, to jest spotkanie wspólnota wiary. W czasie tego spotkania porannego dzisiaj były takie 4 świadectwa księdza. Było też świadectwo siostry zakonnej, było też świadectwo, co nam może tak trochę ciekawe to wyglądało, żony księdza, oczywiście grekokatolickiego, która właśnie pochodzi z Ukrainy, też właśnie mówiła o tym, tutaj pracuje jako no, razem z mężem, jako misjonarze, ale no, bardzo dla niej jest ważny pokój na Ukrainie. Potem też była jeszcze osoba świecka. Także 4 takie świadectwa. I przechodząc do tego spotkania właśnie jakby w środku, czyli po rozpoczęciu kongresu, przed zakończeniem kongresu, papież przede wszystkim spotkał się z wspólnotą katolików. To była wczoraj msza święta. No też taka bardzo chyba symboliczna. No, przyzwyczailiśmy się, że papież ma już problemy z odprawianiem mszy świętej, że ją rozpoczyna, kończy, mówi kazanie, ale przy ołtarzu staje ktoś inny. Akurat biskup Peta tym razem. To jest wspólnota, która żyje no, jako mniejszość w kraju muzułmańskim w większości, chociaż tam nie ma wielkich prześladowań z tego powodu, w Kazachstanie przynajmniej.
Natomiast też co warto zwrócić uwagę, tam jest też sporo misjonarzy polskich, w tej chwili ponad 100 misjonarzy polskich w samym Kazachstanie, a jeszcze to spotkanie właściwie było spotkaniem z całą Azją Centralną, czyli łącznie oprócz Kazachstanu też z Uzbekistanem, Turkmenistanem, Kirgistanem, Tadżykistanem, Afganistanem i Mongolią, bo te kraje wchodzą w skład konferencji Episkopatu Azji Centralnej. Tam jest mało katolików, więc ta konferencja Episkopatu obejmuje kilka krajów. I to zarówno wczorajsza też ta ciekawa też taka homilia w oparciu o to święto Podwyższenia Krzyża, gdzie mówił o tych wężach kąsających, ale też wężach, które dają życie, no to Chrystus, jak to przeżywa właśnie w kontekście Azji Centralnej. A dzisiaj na tym spotkaniu no też odwoływał się często do Jana Pawła II. To, co mnie tak pozytywnie zaskoczyło, bardzo pozytywnie mówi. Papież czasem lubi takie powiedzieć mocne słowa, takie no, przestrzegające przed tam różnymi no, siłowymi sprawami w Kościele, coś rozwiązywaniem, narzucaniem pewnych pojęć. Tutaj raczej podkreśla właśnie męczenników. Troszeczkę wspomniał, ale tak bardziej jakby chcąc podtrzymać ten duchu, który i tak jest mało tutaj katolików, i też księża, czy siostry, czy świeccy misjonarze, czy zakonni, więc raczej podtrzymywał na duchu. Także to było takie dość, no właśnie, jak jedna z funkcji papieża, podtrzymywanie braci w wierze i no widać było po reakcjach, był serdecznie przyjmowany i to było takie bardzo serdeczne. Natomiast właśnie stale się przewijało to, że tym drugim językiem, bo no papież mówi po włosku, natomiast tym językiem, no żeby być zrozumiałe dla wszystkich, tam był język rosyjski, to też taka symboliczne, że język, który nam się w tej chwili kojarzy, no nie za bardzo pozytywnie, raczej z wojną w tym momencie niż z spokojem, to tutaj jest językiem, który jest używany w liturgii, językiem, który jest no, używany do głoszenia Ewangelii. Więc myślę, że takie dużo takich znaczeń też symbolicznych ta pielgrzymka miała. Myślę, że musimy troszkę tak spokojnie to przeczytać te teksty jeszcze raz. Papież dość szybko czytał, więc czasami trudno było wyłapać wszystkie <laughs> głębokie, ciekawe spostrzeżenia. Dlatego myślę, że warto jeszcze pochylić się jeszcze raz nad tymi tekstami i to, co dla mnie takie przede wszystkim ciekawe, że właśnie jakby się poprawia, pogłębia współpraca dla wspólnego dobra oczywiście, tutaj liderów religijnych z władzami no, politycznymi, społecznymi. Bo taki powinien być cel, a nie to, że czasem się wmawia, że to jakaś konfrontacja czy jakaś tam walka. To raczej jest no, praca dla wspólnego dobra.
I też w tym sensie tutaj liderzy religijni na poziomie międzynarodowym też mają coraz więcej do powiedzenia. To nie są politykami, politycy mają inną rolę do odegrania, ale nie, no, to są potężną siłą właśnie służącą dobru, jednak siła modlitwy, siła życia duchowego jest głównym motywem sprowadzania pokoju. Tutaj wojska to jest no, oczywiście coś powstrzymają, ale ostatecznie pokój to jest dar Boży, a nie tylko wynik równowagi siły, o tym też dzisiaj papież przypomniał. To tak na gorąco troszeczkę może pierwsze myśli tuż kiedy papież odlatuje z Kazachstanu, wraca do Rzymu. Myślę, że będzie okazja jeszcze to zgłębić troszeczkę poważniej.
Bardzo dziękuję za ten komentarz. No właśnie, praca dla wspólnego dobra i odnajdywanie tego przekazu, że religia zawsze powinna służyć pokojowi. To chyba te dwie takie najważniejsze, dwa najważniejsze przesłania każdej pielgrzymki papieża Franciszka, a tej zdaje się szczególnie. Raz jeszcze bardzo dziękuję, ojcze, za to spotkanie i za komentarz do pielgrzymki.
Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie.